Siema, jestem Fikusek, a dzisiaj chciałem wam przedstawić kolejny materiał z Hypershota. Ostatni fajny zrobię viewsy. I tak, mam dla was fajny opening, jakieś tam skórki będą. Oprócz tego tutaj sobie zobaczymy reklamy, żeby dostać może jakąś epicką premium broń. Jak ostatnio, bo ostatnio miałem broń z tego, która jest hacker gunem. O, takie coś, tylko że karabin. Więc zobaczymy, co teraz będzie. Okej, zobaczmy, co ona tu wleci. Myślałem, że złota skrzynka kolejna. Okej, a teraz będzie znowu pięć tysięcy monet. Okej, lecimy. Zobaczymy, co teraz tutaj się pojawi. dziesięć koła, okej. Okej, już trzy reklamy z ośmiu. Zobaczymy, co dalej. Kolejne dziesięć tysięcy. Opening leci. dziesięć tysięcy. No jejku. I ostatni opening przed właśnie zdobyciem czegoś fajnego i dupa. Ale fajna reklama. Dobra, ale zobaczmy, co my wydropimy. Ej, to powinno być już chyba natychmiastowa reanimacja. Dobra, ale dostałem Bloodmoon Scope R. Co to kurde jest? To jest to? Pistolet snajperski Bloodmoon. Ej! Co jest? Pokaż, jak to wygląda. O mordko, jak to fajnie wygląda. Czekajcie, to jest snajperka, czy to jest co? Nie wiem, ale popróbujemy to, bo wygląda naprawdę epicko. Czekaj, to jest mój? Um, jestem leciutko nubkiem, wiadomo. Ten gościu dostanie, nie wiem. Bardzo wolno się tu strzela. Ale ta gra jest głośna. Ja mam nadzieję, że wy <laughs> słyszycie dobrze. Ta, ale mi się wydaje, że tym się strzela jakoś słabo, czy... Nie wiem. Ale kurde, żebym dostał broń. Kurde, jak to w ogóle nawala głośno. Aha, na hita? Dobra, tu mam jakieś nagrody, ale to może za chwilkę. Teraz pod... Spróbujmy tą broń, ale dziwnie się z nim strzela, tak szczerze. Dobra. Dobra. Gość jakiś z bazuk nawala. Nara, nie martw się. Okej. Okay. No nie! <laughs> Dobra, czekajcie, bo to jest akurat spoko, wam powiem. Czy ta broń jest fajna? No nie wiem, wydaje mi się, jakby karabin zwykły był lepszy, zważywszy na tą szybkostrzelność tej broni, która jest naprawdę słaba. Dobra. Dobra. Okej. Uciekłem. Dobra, tą broń trzeba na daleko bardziej, no. Ale wiecie, tu są czasem ludzie spoceni.
I to tak bardzo spoceni. Czekaj. Co? Nie no, six seven jakiś mnie zabił. To tutaj skrzynki, skórki też wyglądają fajnie. Dobra, lecimy. Normalnie. Tu snajper, snajper koza. Okej. <laughs> Okay. Oj, to nie ten guzik. Nie w co nawet kliknąłem. <laughs> Dobra, natychmiastowe odrodzenie. Aha, ale mnie nie odrodziło, kurde, na jego dupie. Nie wiem, jak to działa wtedy. No nie! No kurde, no walam, walam, walam. Dobra, odwróćmy się po prostu. Nie idzie mi najlepiej. Ale... Ale jakoś tam jest, no. Dobra, hedzik za dziewięćdziesiąt. Szkoda, że nie dostałem takiej, wiecie, snajperki. Takiej snajperki jednostrzałowej. Co na hita normalnie zabi zabija. Nie wiem. Kurde. To jest ten z bazuką. Ja pierdzielę. To jest O P gówno. Ktoś ma flaga. Czy my wygrywamy? Nie. No nie wiem. Gościu z bazuką jest gównem, nie? Obsranym. <clears throat> Czyli tak, my chyba przegrywamy. Dobra. Długi strzał, no wiadomo, długi, bo kurde, ma taką broń. No ja nie wiem, jak to nic nie siadło. Dobra, biegnę tym, kurde. Się dziwię, że mnie nikt nie, nie widzi, nie? Tutaj i, i nie strzela do mnie. Nie ma co kampić. Nara. Ziomek. Okej, ty, tamten loa w sumie zostawiłem. Ja pierdzielę, za ostatnim strzałem dopiero. Nie wiem, co on tam robił. O kurde, ammo mi się skończyło. Dobra, elegancko lecimy.
Nie ma flagi. Dobra. Mam troszeczkę loa. Dobra. Jesteśmy już. O! Seria zabójstw dziesięć? Na jednym życiu? To jest mój ziomek z flagą. Chłopie, musisz to zrobić. Będzie remis. Jest! Udało mu się. Dawajcie. Ole kurde muza. Fajny klimacik, ej, fajnie. Ale ten karabin ma głos. Takie, że pi, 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 pi. Kurde, co to było? Nie mam, nie mam amunicji. Kurde, nie, jak się tu zmienia broń? Dobra. Szybko, żebym zmienił tą broń. Dobra, to tam za chwilę też, że tu musimy walczyć. Teraz się tak uspokoiło. Wypadł z tym dziadem. Napieramy, napieramy. Czekajcie, ja tu muszę reload. Ale żebym go wyczekiwał, nie? Tak się nie gra, ale... <clears throat> Nie wnikam, co to za broń była. Dobra, idę boczną flanką. Co to było? No nie, no <laughs> nienawidzę tego bazukowca, nie? Ajajaj, dobra, przekrocz, nie wiem, co to jest. W ogóle takie, oni na takich linach lecą też. Ale kurde, jak to się zdobywa, czy coś, nie wiem. Dobra. Dobra. Ty mój ma flagę. Szybciej biegnij. No nie. Znowu ten. Obsrany.
No nie wiem, kurde. To jest jakiś cheater, kurde. Nie no, może nie cheater, ale ja pierdzielę. Irytujące jest to broń jego. I co się stało teraz? Pokonanie. Nie, udało nam się wygrać? Nie, no jest remis. trzydzieści siedem dziesięć statystyki. O my g. Ale mi tak szczerze dobrze poszło. Masakra. Dobra, nie wiem, widzowie, no tak szczerze, ja bym sobie otworzył tutaj pakieciki. Zobaczmy, co my tutaj dostaniemy epickiego. Fajnie by było jakieś legendarne, nie? Miodowy banger? Ty, ale płetwa nebuli to wygląda tak samo. Nie wiem, ale wygląda to epicko. Dobra, otwórzmy jeszcze jeden. Może coś fajnego również tam wy wyleci. I, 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 i... Epicki, niebieski włamywacz. Fajnie wygląda. Dobra, te srebrne sobie zostawię na sam koniec odcinka, więc oglądajcie do końca, chcecie. Okej, co my tu mamy? To jest zwykły deathmatch. Okej. Tak to działa. Dobra, wypróbujmy nasze siły w zwykłym deathmatchu. Okej. No właśnie, s- widziałem jakiś cień. Ale nie widziałem, kurde, skąd. Właśnie to jest to w tej grze, że tu kto pierwszy się zauważy, ten wygrywa. Jakiś super bonus dostałem. Wypadł. Co mnie najeżdżasz? Co? On się uleczył? Dobra, nie wiem. Ale to jest głośno. Dobra. Elegancko. W ogóle jakiś chłop się tam zrespił. O, hedzik. Yo! Jakie heady? Kurde, elegancko mi idzie. Tak, tak trochę. Ojej. Dobra, wypadł ziomek. Co to kurde? Mój? Frag?
Jak snajper totalny. Kurde, dużo wrogów to jest na ekranie. Jeden hadzik. Drugi. O kurde. Chcieli mnie dojechać. W trzech mnie dojeżdżają i tak jak przegrywałem Essa. Nawet jakie rymy. <laughs> Dobra. Aj. To już było za dużo. No kurde, co jest? Ale dostałem przekopy. Dobra, jakaś kampa. Trzeba sobie znaleźć fajne miejsce. Dobra. No i ten bazukowiec, nie, jak to inny. Ja pierdzielę. Dobra. On tam się wydupcył, ale... Ja leciutko nie ma H P. No nie gadaj. Aż tak? Czemu mnie w ogóle zabił? Co za była za broń? Za ośmiornica. Dobra, nara. Okej, nara. Kurde, no. Dobra, jestem trzeci. Brakuje mi tak... Kurde, trzy osoby mają trzydzieści trzy kila aż. To jest znakomity wynik, tylko że... Kurde. Dobra. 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 Coś nade mną chyba jest. Jeśli się nie mylę. Dobra! Kurde, czemu tu leczenia jakiegoś nie ma? Ma tak mało H P. O mega! Jeszcze na takim H P z dwóch zabijam.
Ten chłop się tu ciągle respi chyba. No nie, on do mnie strzela, nie do tego, co, co jest obok niego. Dobra, tu się nic nie respi. Nie słyszę typów, kurde, ale... No nie, no. Jakiś gościu wygrywa nagle. Ja nie widzę wrogów. No kurde. No i przegrałem. Ja jego. No nie, dobra, cóż. Trudno się mówi, widzowie. Trzymajcie się, do zobaczenia. <laughs> czternaście deadów on miał. Ja miałem tylko osiem. Ach. Czyli K D A ogólnie lepszy miałem, ale trudno. Dobra, widzowie, otwierajmy jeszcze sobie te trzy skrzynki i będziemy się żegnać wtedy, więc nie wiem, trzymajcie się, do zobaczenia, hej. I dobra, zobaczmy, co my tu dostaniemy, jakieś kamo. To różowo dajcie. Wygląda spoczko. Ej, wygląda to fajnie. To nie jest na moją broń w ogóle? Czekajcie, aż zobaczę sobie, pominijmy tą animację. Okej, fajnie. Ej, to był kurde hakerowa pompa. Dobra, co my tu mamy? Jakieś taka liściasta? Okej. Pokażcie pojawienie. <laughs> Mam skina do tej broni. Ja pierdzielę. Od razu się strzela elegancko. No zobacz, jak to chodzi teraz. Ja jego, dobra. Ale co, trzymajcie się, hej.